Koncert jazzowy bez udziału publiczności w wykonaniu braci Oleś i Bartosza Pieszki, który odbył się 30 kwietnia, miał potrójną okazję. 30-lecie ośrodka Gaude Mater, Międzynarodowy Dzień Jazzu i kolejne rocznice urodzin i śmierci Krzysztofa Komedy.
Postanowiliśmy zarejestrować ten koncert w formie wideo i pokazać właśnie tutaj nie tylko już teraz jakby osobom mieszkającym w naszym mieście czy w regionie, ale no tutaj te możliwości, jeśli chodzi o media społecznościowe, jakim jest też kanał na YouTubie, docieramy do większej publiczności. W pierwszym jakby otwarciu w tym roku postanowiliśmy zaprosić tutaj braci Oleś, którzy interpretowali utwory Krzysztofa Komedy. Ten wybór nie był przypadkowy, bo Krzysztof Komeda w latach swojej młodości tutaj w tym mieście był, żył, miał tutaj swój krótki epizod, z czego jestem bardzo dumny i tutaj podkreślam to, bo wiele osób, które jakoś nie interesują się biografią, a jedynie muzyką Krzysztofa Komedy, nie wiedzą o tym, że Krzysztof Komeda mieszkał w Częstochowie. No i tutaj też grywał jako młody chłopiec na fortepianie. Jeśli chodzi o sam koncert, to warto go po prostu odsłuchać i zobaczyć, jak ta improwizacja została przeprowadzona. Ta płyta w pierwszej wersji była nagrana Christopherem Dellem, ale no tutaj nie mieliśmy możliwości go zaprosić i na wibrafonie był inny artysta, ale cóż, no mam nadzieję, że ten koncert zostanie na lata właśnie na platformie YouTube i nie tyle co teraz będziemy mogli się nim cieszyć i go słuchać, ale będzie to taki zapis archiwalny, że jednak pomimo trudnej sytuacji, która jest na całym świecie, to jednak realizujemy to, co było realizowane przez lata, czyli tutaj koncert jazzowy. Mimo wszystko, bez udziału publiczności, jest to zupełnie inna forma. Ja również oglądałem ten koncert jedynie w formie wideo. To jest tylko taki, no, chwila jakby takiego oddechu i że jednak staramy się pokazać, ale to nie o to chodzi w sztuce i w kulturze. Tak? Nie możemy tego, pomimo tego, że jestem fanem internetu, to nie możemy przenieść sztuki i kultury tylko do internetu.